Talkback włączony. Białystok. Miasto rozstrzygnęło przetarg na dostawę autobusów elektrycznych. Najlepszą ofertę złożył dostawca chińskich pojazdów, nagłówek 1. Elektryczne Yutongi będą jeszcze w tym roku jeździć po ulicach Łomży i Bielska Podlaskiego, a w przyszłym być może także w Białymstoku. Fotografia Busnex. 20 chińskich Yutongów może już w przyszłym roku pojawić się na białostockich ulicach. Miasto rozstrzygnęło przetarg na dostawę autobusów elektrycznych. Przedmiotem zamówienia była dostawa 21-członowych, niskopodłogowych autobusów jednej marki plus 20 stacji ładowania zajezdniowego i 3 typu warsztatowego. Konstrukcja pojazdu i zastosowane rozwiązania powinny gwarantować 15-letnią eksploatację przy założeniu średniego rocznego przebiegu na poziomie 70 km. Autobusy o długości od 11,5 metra do 12,75 metra muszą pomieścić min 70 pasażerów, w tym co najmniej 22 na miejscach siedzących. Powinny być wyposażone w zespół baterii o łącznej pojemności co najmniej 300 kWh. Ich zasięg w warunkach komunikacji miejskiej zaplanowano na co najmniej 230 km. Jeśli chodzi o kolorystykę, to będzie w tradycyjnych barwach BKM, czyli biało-zielonych. Każdy autobus będzie klimatyzowany, przy czym jeśli na zewnątrz temperatura wyniesie powyżej 25 stopni, to części pasażerskiej powinna być co najmniej o 5 stopni mniejsza. Przetarg ogłoszono w kwietniu, a oferty można było składać do końca czerwca. Okazało się, że złożyło je 6 firm. Najtańszą propozycję przedstawił Busnex Poland, który zaproponował za 56 828 460 zł dostawę autobusów Yutong. O niecały milion złotych droższa była oferta Solarisa. Za 60,3 miliona złotych dostawę oferował MAN Truck i Bus Polska, a za 60,74 miliona Volvo Bus Corporation. O niecałe 2 miliony więcej żądał Ewo Polska. Najdroższą ofertę złożył Autosan 63,8 miliona.
Wszystkie propozycje mieściły się w puli zarezerwowanej prze miasto. Na zakup 20 elektrycznych autobusów przeznaczyło niecałe 65 milionów. O wyborze decydowały cena 60%, oferta techniczna 20% i gwarancja 20%. Propozycja Busnexu okazała się najkorzystniejsza nie tylko pod względem cenowym, ale firma zaoferowała najkorzystniejsze warunki serwisu i gwarancji. Jeśli chodzi o aspekty techniczne, to największą liczbę punktów zdobyły propozycje Volvo i MAN-A. Obie otrzymały 95,68 pakt, ponad 3 punkty więcej niż ostateczny zwycięzca przetargu. Jeśli nie będzie odwołań, miasto wkrótce podpisze umowę ze zwycięzcą przetargu. Będzie on miał rok na dostarczenie pojazdów. Zgodnie z wymogami przetargu 8 autobusów trafi do KPK, a po 6 do KPKM i KZK. Dwie pierwsze mają swoje zajezdnie przy ulicy Składowej, a KZK buduje nową, przystosowaną do elektryków przy ulicy Pomocnej na Zaciszu, gdzie ma się przenieść z ulic Jurowieckiej. By kupić autobusy elektryczne, miasto zmieniło projekt budowy węzła intermodalnego. Pierwotnie nie przewidywał on tego zamówienia. Przypomnijmy, że w lipcu umowę na zakup 6 elektrycznych Yutongów, które uzupełnią dwa kupione wcześniej, z przedstawicielami Busnexu podpisał prezydent Łomży. Dodajmy, że dwa autobusy elektryczne Yutong E8 kupuje też Bielsk Podlaski. Pierwsze autobusy wyjadą na ulice tych miast jeszcze w tym roku. Usługa Talkback jest wyłączona.